Siemano, maneczko, ziomeczki, z tej strony Matfew, a to jest kolejny już ponownie yy, odcinek z Residenta Evil. Odcinek już z tego, co pamiętam, szósty, bo nie wiem, bo teraz na zapas nagrywam. Yy, także no, już zaczynamy, jesteśmy w tych kanałach. Czy chcemy coś przechować? Tak, zdecydowanie chcemy to przechować. To raczej też. I to raczej też. Jakoś sobie to fajnie porządkujmy. Mogę to jakoś przemieścić czy coś? O, shift. Tutaj. Dobra. No to lecimy. Dobra. Uciekliśmy w ostatnim odcinku przed nami. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. W sensie, no, co tutaj będziemy mieli zrobić. A tam coś. Jak? Jak tam wejść? Tam jest... <gasps> Czy to jest torba na biodra? Daj mi to. Jak ja mam po to przy... Tam... Jak ja, kurde, mam tam wejść? No tam. Yy, super. Ten dźwięk yy, bardzo dobrze sugerował.
Oh, what was that?
Dobrą bardzo rzecz sugerował. Spoko, jakiś akumulator. A. No spoko.
Door won't budge. Looks like it needs a power source.
No to we are going down. Czyżby zaraz jakiś aligator tutaj na mnie wyskoczył?
Oh, God. I'm definitely burning these clothes.
Nie spalaj tych ciuchów, przecież są zarąbiste. What the fuck, typie? Uciekaj! What the f... Dobrze. Nie!
Zapomniałem, że on tam był za mną. Oh shit. Jest tu coś na czerwono? Jest tu coś na czerwono. O, jakaś drabina. Nie zauważyłem tego wcześniej. Dobra, no ty... Oj. Lecisz na górę. Coś tu jest? Nie, tutaj jest wszystko na niebiesko. Znowu ten akumulator. Tu. No, świetnie. Zamknięte. Mogę zeskoczyć? Nie, lepiej nie. Dobra. A już tu pompę wyciągam, tak w razie czego. Znaczy, no nie w razie czego. No, bo wiemy, co nas spotka za chwilę. Ej, czekajcie, co się stało z tym granatem? Przecież miałem tam granat. No, no i czemu ty nie możesz zejść stąd? Nie. Co to jest za drabina? Dobra. Tutaj coś jest, nie wiem w sumie. A, dobra, tutaj był ten granat ręczny, spoko. Dobra. Tam nie idę, rozprawię się najpierw z tym tutaj. Wypadł! Wypadł! Chyba nie ma go za mną znowu, co? What the fuck? Typie!
What the fuck was that?
No, nie powiem ci. Weź w ogóle, co to było? Lecimy tutaj. Mieliśmy coś tam na czerwono? Nie. Biuro. Materiał wybuchowy B? Okej. Spoko. I po co to wypuszczaliście, no? Po co? Skoro całe podziemie Raccoon City.
Dobra. Uuu, granatnik. Okej, wybuchowe, dwa materiały A, zapalające. Materiał A plus B i kwasowe B razy dwa. Aha. Spoko. <gasps> Ja... Spoko. <gasps> Ja dos... Wow! O, wow! Ja miejsca nie mam. Shit. A dobra, bo tutaj jest save. Się uleczę w sumie. To będzie raczej dosyć spoko pomysł. Dobra. O. T T, naboje do strzelby sobie wyjmę. I dawaj mnie ten granatnik, synek. Zamień. Y, tutaj wszystko? Tak, dobra. To ja so sobie przechowam to, to. Dobra. Lecimy. Lecimy. Tutaj już będzie chłop. Aha, czekajcie. Yy. Nie, co ty żeś zrobił? Dobra. Nie wiem, czy chcę marnować pociski. Ale też nie chcę do pompy marnować zbytnio w sumie pocisków, nie? On, gdzie on jest? Tam jest. Gnojek. No dawaj tutaj. Dobra, dostał. O, zdedał! Dobra. Na hita jest chłop. Tutaj wszystko już mamy.
Ha, i teraz to mnie... Kurde. Tutaj nic nie mamy już. Nie wiem, czy iść tutaj. Ja bym raczej poszedł tutaj. A tutaj pewnie zaraz będzie kolejny. Chociaż nie wiem, bo tutaj jest dość ciasno, to może nie. Nie wiem. Kurde. A, dobra. Naprawdę! No i co ja mam teraz zrobić? Hmm. Dobra. Nie. Co ja robię? Co? Co ja robię? Aha, muszę jeszcze przeładować. Ja nie wierzę, że ja to robię, naprawdę. Dobra. Ale gdybym dostał tamtą torebkę waloną, no to by było fajnie, ale... Ja walę naprawdę, typie. Dobra. Koniec to jest twój już. One chyba na hita z tego umierają, nie? Dobra, umarł. Mamy tutaj... Jo, mamy wszystko. Na niebiesko. O, dobrze. Ciski. Nie! No. <laughs> Mein Gott. Dobra, no cóż. No niestety. Musimy tutaj iść do jakiegoś save'a. Jest tu coś? Jest tu coś. No świetnie, akumulator. Ale ja miejsca nie mam, nie? Typowo. Świetnie, świetnie. Nie no, zarąbiście. Świetnie, zarąbiście. Tak, jeszcze więcej rzeczy mi dajcie. Oczywiście. O, dobra. Za to akurat dziękuję.
Nie, co ty robisz? Teraz tak. Boże, ten o tych potworach gada. Oby go zeżerli, nie? Naprawdę. Łoby go zeżerli. Co? Akumulator jakiś śmieszny zajmuje dwa miejsca, a taka mała pompeczka nie zajmuje? Yy, taka duża pompa nie zajmuje, a taki mały pistolecik zajmuje. Co? To, to nie jest normalne po prostu. Ja nie mogę, ile, ile tutaj tych rzeczy jest? Dobra, idę po te pociski zapalające. Tylko gdzie to teraz było? Wait a second. Tutaj. Dobra, przeładuj. I lecimy tam z powrotem. Tego akumulatora nie zbierzemy. Przynajmniej na razie. Będziemy musieli się wrócić, a tam pewnie na nas czekają te gnojki. No. Dobra. Dobra, ja po prostu cięcie zrobię. Eee, I widzimy się, jak już wrócę tam do tego laboratorium śmiesznego. Dobra, a więc już jesteśmy. Eee, ten granat ręczny i nóż survivalowy sobie ten yy, schowałem. Yy, to sobie wziąłem, bo to w sumie i tak sobie połączę i przeładuję do granatnika. Także to tam na luzie. Yy, teraz mam trzy miejsca, tak? Tak, dobra. Czyli bierzemy to i to. O, super! Autozapis. Mhm. Świetnie, świetnie. Zaraz sobie nóż survivalowy weźmie-, weźmiemy. Schowałem go dlatego, bo raczej tutaj zombiaków żadnych nie będzie.
Ewentualnie yy, Nemesis tutaj może być. Nemesis tutaj może być, ale nie wiem. Yy, a no Nemesisa nie zacznę dźgać, no. Wiedziałem! Wiedziałem! Dlatego był ten zapis walony. No, chodź tu. Nie, co ty robisz? Granatnik. Dobra. Weź tu. Kurde, idź. Tutaj już jest wszystko na niebiesko, spoko. Teraz mamy ten akumulator, także już możemy wracać. Wiedziałem! Prosto w dziób dostał. Dobra, lecimy. Mamy coś... Dobra, tutaj jest na niebiesko. Co jest? Co jest? No skąd? Typie! Jak ty żeś wbił tutaj? Ja nie wytrzymię już, naprawdę. No da fuck, typie! Tego trzmiela walonego. Tutaj mam już... Dobra, walić. Już się ciebie spodziewałem, lamusie. Weź się goń, leszczu, ty. Walony. Ja nie wiem, czemu on wtedy nie zginął od tego granatnika, ten chłop. Dobra. Tutaj coś... Dobra, tutaj też jest wszystko na niebiesko. Także spoko. Oj, oj, oj. Gdzie to jest? Tutaj coś jest. Zarąbiście, nie? Materiał wybuchowy, spoko. Teraz mogę, teraz mam miejsce. Chociaż i tak to na długo nie wystarczy mi to miejsce. Już kurde, mi zostało tylko... Ale dobra. Yy, spoko.
Co my teraz mamy zrobić? A, dobra, tutaj ten akumulator. A, no to w sumie nie mam miejsca tak naprawdę, jak wezmę ten akumulator. E, spoko. E, ja może lepiej będę miał granatnik, tak? Tak. Bo coś mi się wydaje, że zaraz tutaj jakiś Nemezis przyjdzie. Nie wiem dlaczego. Zupełnie. E, nie Nemezis. E, nie Nemezis, tylko właśnie ten stworek. Czy kto to tam był? Gamma, o, gamma. Dobra, proszę powiedz, że już nie będę musiał mieć tego gówna ze sobą. Ja chcę mieć miejsce. O, dobra. Tutaj, dobra, tutaj jest wszystko na niebiesko.
Carlos, can you hear me now?
Jill. Oh, thank God. Everything okay?
Yeah, I'm alive. I lost him.
Great. The subway's ready to go. We'll leave as soon as you make it back.
Dobra, idziemy. No da fuck, typie! Głowy. Kurde, ten odcinek będzie miał, kurde... Ten odcinek godzinę. O! Dobra, to jest... Nie, to jest... Powiedz, że tutaj... Jeszcze ten chłop ma jakiś, kurde, miotacz płomieni, weź ty. O,
It can use weapons?
oh man. Oh man. Jest zapis. Jest zapis. Dobra. dwadzieścia sześć minut. Ojojoj. Dobra. Zbiorę sobie te rzeczy tutaj. Dobra. Dobra, mamy wszystko. Zapiszę sobie jeszcze raz. Dosyć dłuższy odcinek, ale spoko, bynajmniej będziecie mieli co oglądać. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i o komentarzu. Cześć.